Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Tak jak wszyscy dobrze wiemy, styczeń, luty to nie jest jakiś najbardziej obfity czas, jeżeli chodzi o wędkarstwo. Tych wypraw jest zdecydowanie mniej, dlatego właśnie to jest też fajny czas do tego, żebyśmy porozmawiali sobie na różne inne tematy. Póki sezon nie wystartuje i nie będziemy więcej czasu spędzali nad wodą. A dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o Deeperze. Echosonda, którą w zeszłym sezonie bardzo intensywnie użytkowałem. Pojawia się ona w wielu moich filmach przy okazji różnych technik wędkarskich, spinning, spławik i tak dalej, i tak dalej. Pojawia się od Was wiele pytań dotyczących tej właśnie echosondy i w tym materiale chciałbym Wam na te pytania odpowiedzieć. Czy echosonda Deeper jest zabawką? Na jakich wodach możemy tej echosondy używać? Przy jakich technikach wędkarskich możemy wspomagać się używając właśnie echosondy Deeper? A to myślę wszystko, te odpowiedzi spowoduje, że odpowiecie sobie Wy sami na pytanie, czy warto taką echosondę kupić. W ubiegłym sezonie użytkowałem dwie echosondy, dwa modele, Deeper Pro Plus 2 oraz Deeper Chirp Plus 2. Słowem wstępu echosonda Deeper Pro Plus 2, czy Chirp Plus 2, czy inny model, to takie urządzonko w formie kulki, które komunikuje się z oprogramowaniem zainstalowanym na smartfonie. I to właśnie smartfon jest naszym ekranem, na którym podglądamy sobie odczyty z tej właśnie echosondy. I tutaj najpierw odpowiedź na pytanie, czy echosonda Deeper jest zabawką. Absolutnie nie. To, że nie ma tam wielkiego monitora, wielkich przetworników, nie oznacza, że jest to zabawka. Echosondy Deeper zostały skonstruowane właśnie w formie takiej kulki po to, żeby móc je użyć w określonych warunkach. Wielką echosondą z przetwornikiem, wielkim ekranem nie zamontujemy na koniec naszego zestawu i nie wyrzucimy sobie z brzegu. A Deeperem właśnie możemy to zrobić. I to między innymi jest właśnie zadaniem tego urządzenia, że możemy je użyć w zasadzie wszędzie i zawsze. No bo o to właśnie w tej echosondzie chodzi, że z uwagi na swoją konstrukcję ona jest przeznaczona do użytkowania przez wędkarzy, którzy łowią z brzegu. No, wędkarze brzegowi takiej normalnej, klasycznej echosondy no niestety nie są w stanie z tego brzegu użyć, a tutaj właśnie konstrukcja tego Deepera pozwala, że możemy sobie to urządzenie, wykorzystując jakąś zwykłą, dosyć mocną wędkę, ja w moim przypadku używałem dosyć mocnego teleskopu, zawiązać sobie na grubej plecionce to urządzenie na końcu i po prostu z brzegu tą echosondę wyrzucić gdzieś na wodę. Ona się bezprzewodowo komunikuje z naszym smartfonem, dzięki temu stojąc na brzegu, zwijając sobie cały zestaw, możemy po prostu obserwować, co się dzieje pod wodą. Oczywiście nie tylko wędkarze brzegowi mogą z niej korzystać, bo tak samo wędkarze, którzy poruszają się na różnego rodzaju środkach pływających. No ja tej echosondy używałem łowiąc z łodzi za pomocą specjalnego ramienia. Możemy sobie je zamontować na burcie łodzi w taki sposób, żeby ona sobie tam cały czas gdzieś pływała. Wędkarze, którzy łowią gdzieś z kajaków, z bellyboatów, z pontonów, Też no, jak najbardziej to urządzenie mogą użyć. Właśnie tutaj jest jakby no, ta przewaga, że no wiadomo, że na kajaku czy na jakimś bellyboacie nie mamy zbyt wiele miejsca. To urządzenie jest malutkie, mobilne, więc no, z powodzeniem możemy sobie do każdego środka pływającego to urządzenie podczepić, no i cieszyć się widokiem tego, co pod nami się w wodzie znajduje. Gdzie ja w zeszłym sezonie tego deepera używałem, korzystając z niego właśnie z brzegu? No przede wszystkim na wodach stojących. Właśnie z wykorzystaniem tej wędki teleskopowej sprawdzałem sobie, jak kształtuje się dno w jakimś tam obszarze, który z brzegu miałem do obłowienia. Również na wodach płynących. Też nagrałem taki jeden odcinek. Wszystkie linki do tych odcinków, takich, gdzie pokazuję właśnie użycie tej echosondy, możecie sobie kliknąć w opisie pod tym filmem. Właśnie też na rzece płynącej, pamiętacie, Wisła, o nawet Wisła za mną, na Wiśle też sprawdzaliśmy, jak ta echosonda się sprawuje i też jak najbardziej właśnie z brzegu na Wiśle, na rzece możemy sobie tym urządzeniem pooperować i zobaczyć, co tam się na dnie tej rzeki czy w toni znajduje. Tak więc właśnie dzięki temu, to jest jakby przewaga tego urządzenia, że jest to urządzenie mega mobilne, tak naprawdę no, tą echosondę możemy wsadzić sobie w kieszeń, czy takie nawet ramię też nie zajmuje dużo miejsca, gdzieś tam w plecach możemy je sobie wsadzić. Czy wędka, no wędka też tą, którą widzieliście, którą ja używałem do wyrzucania, to jest taki mocny teleskop, więc też to dużo miejsca nie zajmuje, więc jakby ta mobilność powoduje to i ta konstrukcja tego urządzenia, że właśnie możemy i sondować z brzegu, i sondować z łodzi, i z innych środków pływających. To jakby odpowiadając na pytanie, na jakich wodach możemy tej echosondy używać, no możemy używać tej echosondy właściwie na każdej wodzie. Na wodzie stojącej, na jeziorach, zbiornikach pożwirowych, na wodach płynących, dużych rzekach, małych rzekach, małych rzeczkach, gdziekolwiek chcemy, to tak naprawdę tym deeperem jesteśmy w stanie się dostać. I tutaj też odpowiedź na kolejne pytanie, jakim wędkarzom ten deeper się przyda? Tak naprawdę uważam, że deeper przyda się dla wędkarzy uprawiających każdy rodzaj wędkarstwa. No bo i spinningista, i spinningista łowiący z brzegu, i spinningista łowiący z łodzi, tak samo spławikowiec. No ja w zeszłym roku też tego urządzenia używałem gdzieś tam, sondowałem sobie łowisko przed tym, jak sobie gdzieś tam chciałem usiąść na spławik, sprawdzałem ukształtowanie dno, patrzyłem sobie, gdzie mogę to łowisko zanęcić, jak tam kształtują się spadki, jak to dno po prostu wygląda. Zamiast robić to mozolnie wędką i zestawem, no to wpuściłem sobie tam deeperka przed zasiadką i też sprawdziłem sobie, jak moje łowisko wygląda. Także mamy spławikowców, no tak samo jeżeli chodzi o łowienie na grunt, bo tym urządzeniem możemy naprawdę bardzo daleko wyrzucić, więc nawet z dalekiego dystansu możemy sobie sondować. No przy łowieniu na spinning właśnie z brzegu, z łodzi, czyli dla spinningistów.
Dla karpiarzy też jak najbardziej możemy sobie to pod łódkę podpiąć. Tam są nawet takie specjalne zestawy, które jakby jeszcze wydłużają nam zasięg działania tej echosondy, żeby nam gdzieś tam na bardzo dalekim dystansie nie gubiło obrazu na naszym smartfonie. No ja akurat tego nie używałem, bo karpi nie łowię, ale wiem, że karpiarze też z tego korzystają. Są specjalne statywy, gdzie możemy sobie ten smartfon wpiąć i elegancko łódką sterować i obserwować, co ten Deeper nam tam skanuje. No i jeszcze poza wspomnianymi metodami wędkarskimi, oczywiście użytkować echosondę Deeper mogą wędkarze podlodowi, bo echosonda ma specjalny tryb, w którym się przełączamy i możemy sobie w nasz przerębel echosondę postawić. Są takie specjalne fajne pokrowce na smartfon, który możemy sobie też tam gdzieś na ręce zamontować. On trochę chroni nasz smartfon od zimna i też łowiąc spod lodu też możemy tą echosondę wykorzystać. No niestety nie miałem okazji Wam tego pokazać, bo u nas no, tego lodu ostatnio bardzo mało, więc no może w kolejnych latach, jak te zimy będą trochę bardziej surowe, to będziemy mieli okazję to sprawdzić i przetestować. Tak więc podsumowując, każdy wędkarz parający się różnymi metodami wędkarskimi jest w stanie coś z tej echosondy wyciągnąć dla siebie. Fajną opcją w tym wszystkim jest też sama aplikacja. I też bardzo ciekawa rzecz, że aplikacja i abonament, a tam są jakieś groszowe sprawy, nie wymaga tego, żeby posiadać samo urządzenie, a w tej aplikacji też jest cała masa bardzo fajnych i ciekawych opcji, które na pewno ułatwią nam trochę łowienie. No mapy, ponad 50 tysięcy map batymetrycznych różnych jezior, które możemy sobie analizować jeszcze w domu przed wyjazdem, zobaczyć, jak się kształtują głębokości, co pozwoli jakby no, lepiej zaplanować sobie wyprawę wędkarską. Jak już macie aplikację, to oczywiście macie urządzenie, to oczywiście też te wszystkie skany w tej aplikacji są zachowywane, więc jakby no jak raz przeskanujecie, to później też możecie sobie w domu coś tam poanalizować, popatrzeć, jak to dno wygląda, ewentualnie wyciągnąć jakieś wnioski na spokojnie i wtedy przy następnej wyprawie wdrożyć ewentualne zmiany w nasze łowienie. Tak więc podsumowując, spinningista, spławikowiec, wędkarz gruntowy, karpiarz, wędkarz podlodowy, w zasadzie każdy z tego urządzenia może korzystać z brzegu, z łodzi, z innych środków pływających, z tafli, lodu. Mi osobiście, tak jak mówiłem, no ja w tym filmie nie chcę się skupiać na aspektach technicznych, jeżeli będzie taka potrzeba, to nagram też taki materiał. Tutaj głównie chodzi o to, gdzie i kiedy tego deepera możemy używać. No i teraz przechodząc jakby już do zakończenia, moje odczucia. No mi się to urządzenie sprawowało wręcz rewelacyjnie.
Jeżeli chodzi o jakieś tam takie techniczne rzeczy, no nic tam się z nim nie działo, nie miałem żadnych problemów technicznych w zasadzie. Jeżeli jesteście ciekawi trochę szerzej zobaczyć sobie, jak to wyglądało w praktyce, to oczywiście linki do wszystkich moich filmów, gdzie to urządzenie wykorzystuję, znajdziecie w opisie. No i wy sami odpowiedzcie sobie teraz na pytanie, czy taka echosonda wam się przyda. No a jeszcze do tych, co uważają, że z echosondą to się nie liczy, no każdy ma prawo uważać, co tam chce. Ja osobiście <laughs> uważam, że warto korzystać z dostępnej technologii, ale nikogo do niczego nie zmuszam. Macie jakieś wątpliwości, wahania, coś chcielibyście konkretnego zobaczyć, w jakichś warunkach chcielibyście, żebym to urządzenie wam pokazał, to oczywiście dawajcie znać w komentarzu. Będę takie filmy nagrywał. No po to to też jest, żebyście wy mieli możliwość pewne rzeczy sobie zobaczyć przed zakupem, ewentualnie przed podjęciem decyzji, żebyście mogli pewne rzeczy sobie przetestować tutaj, żebyśmy wspólnie mogli sobie to przetestować. Więc jak najbardziej to jest też dla was. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze potrzeby, a ja oczywiście będę je realizował. I tyle, słuchajcie, kończę na dzisiaj. Jest strasznie zimno, po prostu ręce już mi zmarzły, także lecę. Trochę trzeba się ogrzać. Tak jak mówiłem, czekam na wasze komentarze, opinie, sugestie. Jeżeli macie takiego deepera, to dajcie znać też w komentarzu, jak on wam się sprawuje, gdzie i w jakich okolicznościach go używacie. A tymczasem żegnam się z piękną, wielką rzeką. Fajnie, bo jest woda podwyższona, więc jest szansa, że na wiosnę będzie takie prawdziwe, przystawkowe łowienie z burty, a nie z tych ostróg, tak jak za dawnych lat. Także trzymajcie kciuki, żeby ta woda nam na wiosnę nie opadła. A tymczasem do zobaczenia i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!